Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiek. Kolejna misja z serii Hitman dwa Silent Assasin. Kolejna misja, kolejna misja w Kairze, na pustyni wśród Arabów. Ja ją próbowałem przejść, dlatego widzicie, że jest parę miejsc wczytanych. Jednak mi nie poszło zbyt dobrze, także spróbujemy jeszcze raz. Jakby ktoś się pytał, to tam dostaliśmy chyba ekspert bodajże notę. No, troszkę nam się alarmów udało włączyć. I musimy zabić szejka. Kontynuuj, zaczynamy misję. Dobra, tu jako cywil możemy sobie biegać. Duży plus. Dobra, dostajemy się tutaj. Tu mamy broń.
مرحبا يا صديقي.
Marhaba to jakby ktoś nie wiedział, to jest dzień dobry po arabsku. Zobaczmy w ogóle, jaki ja mam wziąłem sobie sprzęt na misję. O, garotkę mamy. Dobra. Poczekamy, jak pan z karabinem maszynowym pójdzie sobie właśnie. I teraz, nie tracąc czasu, podkradniemy się za pana. Bierzemy garotkę i go spróbujemy udusić. Nie lubimy Arabów. Podnosimy ciało i szybciutko ciągniemy je za róg, mając nadzieję, że nikt nas nie zauważy. To będzie takie nasze małe zabezpieczenie. Przebranie się za strażnika, bo w razie co jakby nam źle poszło, zawsze będziemy mogli wrócić do starych ciuchów, a oni będą szukali strażnika. Hmm, dobra. Pan może być tutaj. Upuściliśmy ciało? Nie. Dobra, upuśćmy ciało, nie podnieść, chciałem się przebrać. Weź ubranie, właśnie. Musimy uważać, bo wiadomo, nie jesteśmy podobni z żadnej strony do Araba.
Dobra, biegniemy sobie tu za rogiem. Nikt nas nie powinien zobaczyć dokładnie. Tutaj, na dół. Ok, ja sobie zapiszę w tym miejscu, bo jak wiecie, różnie bywa. Zapiszę już na istniejącym save'ie z tej misji. Uuu. Nadzieliśmy się prawie na cywila. On może nas wydać. Że podejrzany strażnik lata. Wiadomo, nie wyglądamy jak strażnik. Niech on sobie już tam gdzieś pójdzie. A tak przy okazji, karabin, który podnieśliśmy, to jest baret. Karabin Baretta. Bardzo mocny karabin. Ok. No i dobra. Jesteśmy na naszym punkcie widokowym, dlatego zapisuję grę. Wyciągnijmy sobie snajperkę. Jak widzicie, wyświetliła się notka, że konwój zbliża się do miasta. Dobra, ja sobie przećwiczę, żeby w chwili zamieszania łatwo usunąć z ręki snajperkę. Konwój jest e, ochraniany przez wojska U N, czyli O N Z u, a w limuzynie jedzie cel. Jak widzicie, jesteśmy na wprost niego i my sobie go zlikwidujemy, jak tylko będzie widoczny. No właśnie, w takim momencie zaczęto do nas strzelać z karabinu, ale my sobie już szybko pobiegniemy teraz do miejsca, gdzie schowaliśmy. Strażnicy szukają teraz podejrzanego żołnierza. Strażnicy znaleźli martwe ciało. Te martwe ciało, które znaleźli, to jest ciało naszego celu. Oni tam sobie do kogoś strzelają, a my, jako zwykły cywil, jesteśmy kryci. Nikt nie powinien z-, w ogóle się zainteresować naszą osobą. No troszeczkę strażnicy się niepokoją, jak biegniemy.
I jak widzicie, od razu lepszy status, status profesjonal. Alarmy dwa, zabici wrogowie jeden, zapisy dwa. Poszło o wiele lepiej niż za pierwszym razem, dlatego ja zostawię już taki wynik tej misji. Was zachęcam do próbowania przejścia na ocenę Silent Assasin, na status Silent Assasin. Może coś odblokujecie nowego. Nie brałem, jak widzieliście, ze sobą karabinu Barretta. Po prostu przechodzę dla czystej satysfakcji grę, a że nie żeby odblokować wszystkie bronie. Także ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Hitman dwa Silent Assasin. Na razie, cześć!